Witam was bardzo serdecznie, Dragon z tej strony. Dzisiaj, tak jak widzicie, bohaterem odcinka będzie Maus i sobie właśnie o Mausie porozmawiamy, jak go między innymi zdobyć, kiedy go zdobyć oraz kiedy będą zniżki, kiedy będzie event halloweenowy oraz i czy będzie, oraz kiedy event marzenia się spełniają, bo jak wiecie, no ten okres się już do nas zbliża wielkimi krokami. Kiedy to nagrywam, mamy jeszcze wrzesień, natomiast wy to zobaczycie pewnie w środku jakoś października. Ale do rzeczy. Maus. Maus pojawia się tylko raz do zdobycia. Poczekajcie. Tylko o... Mausa macie do zdobycia tylko raz. Coś do mnie strzela, ale my się cofniemy. Mausa macie do zdobycia tylko raz w roku, właśnie podczas tak zwanych urodzin gaijin. Kiedy one trwają, końcówka października, początek listopada, to będzie wszystko zapowiadane, ja na pewno na karcie społeczności będę was o tym evencie informować. Natomiast wtedy do zdobycia będzie Maus. I wygląda to tak, że na Mausa będziecie musieli ogółem wybadać. I takie badanie Mausa to jest 150 tysięcy punktów badań. Natomiast wystarczy, że wbijecie jeden punkt badań i ten Maus wam już nie zniknie z drzewka. On będzie cały czas. Tak. Więc możecie zacząć go badać podczas urodzin, przełączyć się na coś innego i to już wam nie zniknie, ten Maus będzie cały czas. Natomiast tak to wygląda. Czy wtedy warto go wbić? Nie wiem, ja go wbiłem w jeden dzień i nie żałuję szczerze. Chciałbym tą budkę sobie zniszczyć, ale widzę, że nie mogę. A z drugiego działa mogę. Maus jest na Battle Rankingu 7.7 i tutaj macie minusik, bo bardzo często rzuca go na 8.7. Na 8.7 no jesteście taką już karmą dla rybek, mógłbym to tak nazwać w sumie? Tak to mogę nazwać, no jesteście pokarmem dla rybek, bo nie jesteście w stanie nic zrobić praktycznie. Walczycie z pojazdami, które mają termowizję, które mają igły, stabilizację armaty, a wy jesteście pojazdem z II wojny światowej. Tak więc tak to wygląda. Żałuję, że nie mam pocisków dymnych. No dobra, nie ma lufy. Bo bym go po prostu zadymił. Tak, na drugie działo możecie wziąć pociski dymne i jest to bardzo rekomendowane. Coś mnie przebiło.
Tak więc kontuj się, kontuj się. Dobra. Straciłem dwóch członków załogi, nie jestem zadowolony z tego powodu. Ale nie chcę też głupio puszować, no bo jak widzicie mamy 4 kile, nawet dobrze idzie. Tak więc nie ma sensu. No i wtedy tego Mausa możecie zdobyć tylko podczas tego wydarzenia urodzin. No to się tak już potocznie nazywa, urodziny gaijin, tak? Natomiast cofnijmy się i wjedźmy tutaj obok. Natomiast co do następnego tematu, no to temat zniżek. Zniżki również urodzinowe. Ostatnio były jakieś takie dziwne, bo jak pamiętam, i im więcej kupicie zestawów, tym lepsza będzie zniżka. No, czy to się sprawdza? Na pewno to się jakoś sprawdza, no bo wiadomo, ludzie tak nie kupią jednego, a kupią dwa zestawy, no bo jak mają dopłacić niewiele, no to wiadomo, że dopłacą niewiele, by mieć więcej. Wtedy również podczas tych urodzin gaijin macie zniżki na pojazdy drzewkowe, na te zwykłe pojazdy. Zniżkom nie podlegają pojazdy dywizjonowe, to jest bardzo ważne. Tym zniżkom, tu zaraz IS wyjedzie, tym zniżkom nie będą podlegać pojazdy dywizjonowe. Tak więc nie liczcie na to, że dziękuję. Nie liczcie na to, że kupicie sobie tego upatrzonego Leoparda 2 PL ze zniżką. Nie ma takiej opcji. Natomiast co do pojazdów drzewkowych, one zazwyczaj były na przecenie... Poczekajcie. Nie wiem, co to jest, ale nie masz zamka działa. Te pojazdy drzewkowe zazwyczaj były na przecenie... Jestem otaczany. Nie puszuję. Były one na zniżce, no tak 50% i były to zniżki podzielone. Słuchajcie, były to zniżki dzielone pod tytułem pierwszego dnia były dwa drzewka i to było przez jakieś 2 dni, później były kolejne dwa drzewka i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to było dzielone. Natomiast tak to wyglądało po prostu, że były to... A, przejechał nam. Że były zniżki na zestawy. Wiecie co? Pop Smoke. I wceluję się tutaj. To mnie przebiło. Chcę walczyć na moich warunkach, nie na waszych.
Ja chcę walczyć na moich warunkach, nie na waszych, więc się wycofam. Tak więc, jeżeli chodzi o zniżki, no to tak to wyglądało, że były to mniej więcej zniżki 50% i były one podzielone. Tak samo, no, drzewka, tak? Jedno było drzewko i były zniżki 50% również na pojazdy te premium. Czekajcie. Dzięki. Natomiast co do eventu Marzenia się spełniają, czyli to Dreams Come True, no to jak już wiemy, no w sensie na razie nic nie wiemy. Ja wam już napisałem na karcie społeczności, że na pewno, poczekajcie, dowódca, kontuj, dzięki. Możesz wyjechać na niego na spokojnie, ja go sobie jeszcze unieruchomię. Jakbyś mu dziabnął w działo. Albo ja to zrobię. Druga gąsieniczka i teraz po garnuszku. Nic mu nie zrobiłem, ciekawe. No, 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 kontuj. Szybko naprawiłeś tą gąsienicę. Nie podoba mi się to. Ty też stój. Patrzcie, że ja im strzelam po garnkach i się nic nie dzieje. Dobra. Co do eventu Marzenia się spełniają, to na razie nic nie wiemy. W zeszłym roku nagrodą główną był TOG 2. W tym roku nic nie wiemy. Na pewno zostało nam to zapowiedziane, że słuchajcie, w tym roku maszyną eventową, ten event po HMS Barham, będzie to pojazd niemiecki. Tak więc moje po prostu wnioski są takie, że poczekamy sobie przez ten miesiąc na event Marzenia się spełniają i otrzymamy jakiś niemiecki pojazd po prostu. No i dobrze. Nie masz gąsienicy, ty się już nie cofniesz. Ty też nie jedziesz nigdzie. Ty też nic już nie strzelisz. Dziękuję. Tak więc tak to wyglądało, jeżeli chodzi o te wszystkie eventy. Marzenia się spełniają.
Dziabniemy go tutaj i go zabijemy. I po co ci to było? W ogóle zaraz nuka będziemy mieli. Jeżeli nie zginiemy, to... Natomiast co do eventu halloweenowego, również powinniśmy się go jakoś spodziewać. W sensie to będzie taki pewnie event. Czekajcie. 9 killi, 1 asysta, 3000 w wyniku bitwy i nas zabił APDS. No tak, szkoda. Fajna bitwa. Tak więc no czekamy na bardzo dużo. Zobaczcie. 2375. Szkoda. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, prawda? Maus do bitwy, do boju. Spróbujmy coś wykręcić więcej w tej bitwie. Tak to wygląda, czyli Mausa będziecie mogli zdobyć koniec października, początek listopada. Tak samo ze zniżkami, jeżeli czekacie. Hejka. Chyba więcej tu nikogo nie ma. Na C się nie pcham, nie zdążę, ja jestem za wolny, wiecie. Tak więc szkoda, nuka nie będzie, ale jesteśmy bardzo blisko jego zdobycia. Gdybym tam nie zginął, a odbił ten pocisk. Ale niestety to jest Maus, macie policzki wielkie, które każdy strzela, każdy wie jak zabić ten pojazd. A, no i oczywiście warunek jest taki, że musicie mieć pojazd w drzewku niemieckim piątej ery. To jest oczywiście najważniejsza rzecz. Przepraszam, że dopiero teraz sobie o tym przypomniałem, ale żeby odblokować Mausa, no to jest taki wymóg posiadania zakupionego pojazdu tej ery piątej, jak dobrze pamiętam, albo czwartej, ja sobie tutaj wkleję wam po prostu podczas montowania tego filmu. Jeżeli chodzi o zarobki, no to ja na Mausie mam trafiony talizman, nie kupowałem talizmanu, nie ma takiej potrzeby. Natomiast trafiłem go w skrzynce Battle Passowej, bo sobie kupiłem. I tak to wygląda. Zarabianie Mausem, bitwa przy 11 killach, 70 tysięcy. No wiadomo, że mnie rzuciło też bardzo dobrze, bo rzuciło mnie na 6-7. Tak więc ja tutaj byłem tym bijącym ich. No i zobaczcie rzeczywiście, no, gdzie moja drużyna miała te 3 kile, 5 kili, tak ja miałem tych kili 11. Tutaj kolega 5 asyst, 3 kile przy 7 zgonach, a my 11 kili przy jednej śmierci. Tak więc 5,5 kila na śmierć w tej bitwie było mojej. Tak to wygląda, no sterta tych nagrodek, jakieś bzdury. No i tutaj macie wszystko. Badam Pumę, no wiadomo jest. Przez to, że Puma jest na tej erze siódmej, to jest pojazd ery piątej, no to też będzie ta kara do badań.
Ale tak to wygląda. Pojazd czy zarabia, czy nie zarabia, no to już wam tak dziękuję, już to miałem 3 razy dzisiaj. Pojazd naprawia się 7600 srebrnych lwów, jest to w całości wybadany Maus. Tak to wygląda. Czyli macie pojazd, który no 8000 naprawa, troszkę jest to dużo. Tak więc, no mówię, czy warto? Moim zdaniem warto zawsze mieć tego Mausika. Jesteście chłopcem do bicia na 8-7, ale jak was rzuci na te 6-7, no to wy jesteście tym chłopcem, który bije innych, no bo nic was nie ruszy. No chyba że APDS-y w tutaj policzki, zobaczcie, 230, dlatego tym pojazdem staracie się grać o tak. Wtedy już tutaj macie efektywność 270, 300, nawet trochę bardziej możecie się kontować, zobaczcie, 340, tutaj macie 400, no i wtedy tutaj 300. Tutaj nawet was nikt nie przebije, tak więc nie ma potrzeby. Tak więc gracie mniej więcej tak skontowanym. Nawet zresztą widzieliście, jak ja grałem zachowawczo, nie widziałem sensu, by się pchać. I tak się tym pojazdem gra. Nawet na tych 8-7 jesteście w stanie coś zrobić, bo no macie fajne działo, 300 penetracji. Daje radę, słuchajcie. Tak więc to by było na tyle. Porozmawialiśmy sobie o Mausie, o zniżeczkach. Taki bardziej pogadankowy ten materiał. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś będzie zainteresowany czymś takim. Ja byłem Dragon, widzimy się w następnych materiałach na tym kanale. Hej!